Witajcie. Dzisiaj ja też zaczynam tapetować razem z Marko. Krzychu będzie miał jeszcze kawałek tutaj do wyszpachlowania, tę resztę, szlifowanie. Tu musimy jeszcze wyciąć okno. Specjalnie nie było tapetowane, bo czekaliśmy na wymiar. Ale już dzisiaj będzie mógł Iwo wyciąć. Iwo jeszcze będzie musiał zrobić tutaj kawałek ściany. Wyskoczyło. Znaczy się mieliśmy wcześniej e, informację. Po prostu żeśmy zapomnieli. Bo to jest na magazynie. Tutaj na planie nawet jest o markerem dorysowane. Dobra. My się przygotujemy i będziemy się widzieć. Pokażę wam, jak w całości narożnik tapetuję. Mówię, przy tej tapecie to naprawdę, jak ona jest namoczona, bardzo trzeba uważać, żeby jej przy papierowych tapetach, tak, żeby ich nie podrzeć. Bo, no, bo to już są niestety delikatniejsze tapety niż e, fliselina, nie? Z fliseliną to naprawdę e, to już trzeba ostro ją potraktować, żeby e, porwała nam się albo, albo ją zniszczyć po prostu, tak? Bo przy papierze to bardzo szybko można to zrobić. O, ja sobie dociskam narożnik. My do tapetowania używamy takich e, szczotek. Używają też niektórzy e, takich lizaków plastikowych. E, łączenia e, wałkami jeżdżą, tak? Dociskają, są takie specjalne wałki małe. Ręcznie jak się tapetuje, e, nakłada klej, to też tak samo jest. E, wałków widziałem używają do, do dociskania, do wyciskania tego powietrza, tak? Bo o co w tym wszystkim chodzi? Bo zaraz wam pokażę jeszcze, jak następny pasek będę kleił. Już wam tu pokazuję.
Po rozłożeniu tapety, jak już mamy klej nałożony albo na ścianę, albo na tapetę, w zależności jak i czym tapetujemy, przykładamy tapetę do ściany, staramy się ją do drugiej jak najbliżej dosunąć. No i teraz przy użyciu, mówię, albo wałka, albo tego lizaka plastikowego, albo szczotki, wyciskamy powietrze, które jest z tyłu, tak? Ja sobie akurat jeszcze przejeżdżam ręką, bo to od razu się wyczuje. Nie ciśniemy tak mocno, że wystarczy naprawdę z niewielkiej, e, niewielką e, użycie siły i to bardzo fajnie idzie. Słuchajcie, takiej maszyny do tapetowania używamy. C B siedemdziesiąt. Są większe, na bodajże metrowe albo dziewięćdziesiątki też. My mamy tapety, dostajemy pięćdziesiąt trzy i pół centymetra szerokiej i akurat pasuje. To są standardowe wszystkie, które możecie kupić w supermarketach, w sklepach. To standardowa tapeta jest i ta maszyna pasuje. Akurat do tej maszyny pasują te tapety. Ona się nazywa Tapofix. <clears throat> Tu akurat to jest zaschnięty klej. Wystarczy zmoczyć i wyczyścić. Nalewamy kleju, wkładamy tapetę, przekładamy, ale to już Wam wytłumaczę, pokażę, jak e, zacznę tapetować. E, Sylwester też pytał o szpachel, czy coś dajemy pod. My nie dajemy nic.
e, bo nie mamy takiej potrzeby, bo nasze blaty po złączeniu dwóch blatów mamy e, jednolitą płaszczyznę, nie ma takich delikatnych e, wyżłobień e, jak na regipsie i trzeba dawać fliselinę albo siatkę i dopiero szpachlować. Tutaj nie ma takiej potrzeby. My tylko szpachlujemy z tego względu, żeby za, e, zakryć. Mamy tutaj jakieś? Nie mamy. Gdzie jest niewyszpachlowane? Tutaj nie wyszpachlował. O, żeby tylko zakryć ewentualne szczeliny, które powstają. No i umówmy się też, e, ten materiał to nie jest e, pierwszej klasy i po złączeniu też czasami są, o widzicie, czasami są, e, czasami jest idealnie, ale w większości powstają tutaj delikatne kanty takie i to też by będzie widać, jakbyśmy nie wyszpachlowali, to by po prostu na tapecie było widać, bo jak klej, klej schnie, to ciągnie tapetę do, do ściany i na cienkich tapetach to wszystko wychodzi. No i jakbyśmy mieli większą szczelinę, szerszą, gdzieś z dwa trzy milimetry, gdyby nie było wyszpachlowane, powstałaby później po wyschnięciu tapety po całości też taka rysa widoczna. Szczególnie to jest bardzo widoczne na tapetach na fliselinie. Na tego typu też, ona jest troszeczkę grubsza od fliseliny, na tego typu też, ale na fliselinie zwłaszcza, i jakbyśmy jeszcze pomalowali jakimś ciemnym kolorem, no to już wtedy naprawdę jest to widoczne. A ktoś tam jeszcze pytał się o takera, jakiego używamy. My używamy firmy Wirth. On tam chyba się konkretnie pytał o model, coś z tego kojarzę. To jest D K, D K G dziesięć czterdzieści firmy Wirth. Na wszywki. Wszywek tutaj nie ma. W środku mamy. Proszę bardzo, takie wszywki używamy. One chyba są trzydzieści osiem albo czterdzieści milimetrów. trzydzieści osiem milimetrów. I to jest wystarczająco. Przy takiej ilości, co my strzelamy, to, to wystarczy.
No, my startujemy dalej. Nowy karton. Wkładamy tapetę. Najpierw sobie zatankuję jeszcze kleju. Warto zawsze sobie coś, jeżeli ktoś używa maszyny, tak, coś podstawić, bo jednak to zawsze trochę kleju poleci. I teraz otwieramy maszynę, nakładamy na wałek, delikatnie tutaj przytrzymujemy, wysuwamy, zamykamy i jedziemy, tak? Ja w tej chwili potrzebuję na dwa pięćdziesiąt cztery, ciągnę sobie na dwa sześćdziesiąt, ucinamy i mamy, i jedziemy z następnym.
I proszę bardzo. Jutro już nam przyjadą kuchnie. My jesteśmy zadowoleni, bo mamy wszystkie koje porobione. Mało co zostało do tapetowania. No i teraz spokojnie już możemy kuchnię, jeszcze jak nie będzie nawet koja wymalowana, postawić przed, tak? Albo ją delikatnie przesunąć, wymalować i rozpakować i montować. Gorzej by było, jakbyśmy nie mieli koi skończonej, a kuchnie by były porozstawiane wszędzie i później by trzeba było z blatami latać jak po labiryncie. Jedziemy dalej. Ładnie, cieniutko, równiutko klej rozłożony. Tutaj jest regulacja. Z jednej i z drugiej strony popuszczamy delikatnie. Grubość kleju sobie ustawiamy. O. Zamykamy. Resztę wyciągamy, wyrzucamy, bo się nam nie przyda. I teraz sobie składamy tą tapetę w ten sposób. Niektórzy na trzy razy, ja na dwa. I teraz jest tak, która pierwsza, e, ostatnia została e, pasek, ostatnim e, klejem naciągnięty jest na górze. Po złożeniu on automatycznie nam przechodzi na dół. O. I mamy, i teraz jak biorę, będę zaczynał tapetować, to już pierwszą, pierwszy pasek, który ciągłem, to od razu zaczynam tapetować. Słuchajcie, specjalnie założę teraz na kamerę na chwilę, bo mi się i tak ładuje. Pokażę wam e, przy tej tapecie, jaki fajny sposób cięcia jest. W tej chwili ja e, przykleiłem niedawno e, ten wąski pasek. No i teraz zacząłem już wyjeżdżać od tej strony, żebym mógł tutaj zacząć e, dalej całym pasem. Bo nie mogłem od, zacząć od początku, bo później cały pas by mi tutaj nie wydał i bym miał dwa małe kawałki do klejenia. Zawsze tak robimy i teraz robimy tak, że jakbym zaczął ciąć tą tapetę po tamtej tapecie, czyli Jak patrząc tutaj, jakbym tak chciał, to jest bardzo prawdopodobne te wszystkie wyżłobienia, co są, to ja bym mógł pozacinać nożem i by to nieładnie wyglądało. A dlatego my staramy się robić, bo tą, tą tapetę mam teraz świeżą. Wkładamy pod nią nożyk delikatnie, żeby jej nie uszkodzić. Ja już ją chyba delikatnie uszkodziłem, a nieważne, dobra. I teraz staramy się, jadąc w dół pod skosem, tak? Jedziemy w dół, ten pasek przytrzymujemy i trzymamy się cały czas po ścianie. Cały czas po ścianie, prosto. Ja sobie wyciągnę, złożę, wkładamy i ta sama sytuacja. Nożyk musi być po całości, który się znajduje pod tapetą tam, po całości musi dolegać do ściany. I teraz popatrzcie. Tapetą, którą żeśmy odsłonili nożykiem, dociskamy. Tutaj jest to, co zaczynałem, zahaczyłem. Dociskamy i proszę bardzo. I zwróćcie uwagę, jaki mamy ładnie czysty, ucięty narożnik. Nie robią się takie, e, mówię, nóż trzymamy w tej pozycji. Jak wjedziemy pod tapetę, to nie trzymamy go ani tak, ani od do siebie, tylko po prostu staramy się, żeby nóż praktycznie cały czas szedł po płaszczyzną, po, e, po płycie. No, to taka ciekawostka. Ja jadę dalej. Słuchajcie, my już na dzisiaj kończymy. E, brakło nam tapety, jutro nam rano dowiozą tapetę. Powiedzieli, że do godziny dziesiątej powinniśmy mieć. To, co nam się udało dzisiaj wytapetować, to wytapetowaliśmy. Resztę jutro będzie Marko, prawdopodobnie resztę sam tapetował. Tutaj e, przyjdzie inna tapeta. No.